Okej, wchodzimy do piwnicy. Stąd będziemy musieli zabrać obejmy na rurę. Przydają nam się za chwilę.
These are pipe clips, like metal cable ties. Extremely useful.
I coś tu jeszcze możemy zwinąć. Wiadro, tutaj jest wiadro z solą. Do piwnicy na razie nie schodzimy, ponieważ nam to jest niepotrzebne. Szufelka i zmiotka, przedłużacz. Przedłużacz weźmiemy. Ten na pewno się nam przyda.
Great, an extension cable.
Jak widzicie, wszystko jest no w strasznym stanie. Tutaj jest jakaś pleśń na podłodze, no nie wygląda to zbyt ciekawie. Puszka.
Quick setting foam, industrial quality, particularly suited to damp areas.
Nie wiem właściwie po co my to bierzemy, ponieważ to nam się nie przyda w ogóle. No, ale cóż, jak już to jest nasze, to dlaczego my mamy tego nie wziąć w końcu, nie? Dobra, idziemy teraz do biblioteki, ponieważ tak jak mówiłem, odblokowaliśmy już ptaki na lokacji zamku, ale... Yy, ale nie, zadzwoni, nie zadzwoniliśmy do notariusza, do naszego adwokata i do pani Fortuny. Tak więc dzwonimy na początku do wróżki.
Hello, Madame Fortuna.
Adrian, I knew you would call again.
Who else could it be?
Pick a card.
Uh, stop.
Ah, we have the Emperor.
Yeah, on the line. But it was in all the papers, too, so.
Uh, what? No, the card, Adrian, the Emperor card. You're gaining in external power and strength. You have a strong will. And I see death.
Again.
A bear will follow you at every turn and devour you.
At every turn. What the?
Adrian, you can defeat the bear.
How can I defeat the bear?
Clear the way for the bear. Then he will let you live.
The way for the... Uh, yeah. Thanks.
Szczerze powiedziawszy, nie wiem, kto jest tym,
What a load of crap.
tym niedźwiedziem. No ale tak, mamy... Gdzieś mieliśmy wizytówkę notariusza, dzwonimy. Nie mam zielonego pojęcia, kto jest tym niedźwiedziem, szczerze powiedziawszy, nawet mimo, że grałem już parę razy. No cóż, dzwonimy.
Może się dowiemy w swoim czasie, kto będzie tym niedźwiedziem. Muszę na to zwrócić uwagę, szczerze powiedziawszy.
Yes?
Um, is this Mister Dukes, notary for inheritance law and, and whatnot?
Absolutely correct. And you are?
Gordon. Adrian Gordon.
Ah, Mister Gordon, my condolences once again for the loss of your great-grandmother.
Thanks.
I'm assuming you still have a few questions concerning the reading of the will yesterday?
Mister Dukes, uh, can you tell me again what exactly is included in my inheritance?
Well, Mister Gordon, you're the last descendant of the Gordon lineage and inherit the Black Mirror Castle estate and the one in Wales, a few hundred acres of woodland, as well as the assets in the family bank account amounting to one hundred pounds, with all privileges and responsibilities.
What responsibilities?
The proper management of the woodland, adherence to hunting regulations, maintenance of the property and the garden. Sale is explicitly prohibited. At most, you can hand it over to the church. Nothing outstanding, no debts. Not a bad inheritance at all, don't you think?
I'll be in touch, Mister Dukes.
Of course, Mister Gordon.
Czyli mało tego, że Adrian dostał zamek Black Mirror w Willow Creek, również dostał zamek po Eleanor w Walii. I dużo, zie- dużo ziemi, tak więc no spadek jest całkiem, całkiem, tylko że nie można go sprzedać. Zadzwonimy jeszcze do naszego adwokata.
Doctor Jones's chambers.
Hello, Doctor Jones? Um, Adrian Gordon here.
Well, Mister Gordon, what's the score?
About the bail...
Ah, I wanted to call you about that. Sorry, it slipped my mind. A certain Charles Murray from Willow Creek has deposited the bail with the court. Do you know this man?
Only too well. But I wanted to tell you I'd already found that out myself.
Is he a friend of yours? That's good. Very good, in fact. The more supporters you have, the better. That always goes down well with the judge. People with friends and advocates. Terrific. Keep it up.
Uh, yeah.
Tak jak wspominałem, ta osoba, pan Jones, jest bardzo sympatyczny. No cóż, gadamy jeszcze na temat Adriana, czyli na temat spadkobiercy.
Doctor Jones, you know much about English inheritance law?
<laughs> Well, yeah, about as much as a boxer knows about synchronized swimming.
<laughs> To było dobre.
So, not at all.
And that's making a favorable comparison. Are you having problems regarding the inheritance? I could ask around for you.
Uh, don't worry. I'll ask the notary. He's bound to know. Goodbye, Doctor Jones.
Seconds away. Next round, Mister Gordon.
Podoba mi się, że akurat ta lokacja, tutaj nie, nie, nie doszedł w ogóle chyba ogień, ponieważ jak widzimy jest bardzo dobrze zachowana yy, biblioteka. Bardzo fajnie, że chociażby po jednej stronie zamku. Tak mi się zdaje, że właśnie pożar Louis podłożył po prawej stronie zamku, patrząc od frontu, a do lewej już ten pożar nie doszedł, czyli, czyli bardzo w porządku.
My family tree.
No i właśnie, to jest ten problem, o którym wspominałem, ponieważ yy, nie możemy zobaczyć bezpośrednio na, yy, na drzewo genealogiczne. Ja bym osobiście chciał trochę przeanalizować to drzewo genealogiczne, no ale niestety Darren nie chce spojrzeć, nie chce nam pokazać widoku z drzewa genealogi- genealogicznego. No. Herbaciarnia. Wchodzimy jeszcze tam, zobaczymy, co tam ciekawego się dzieje. Jak widzimy niewiele, ale wszystko pooglądajmy.
What's a tea room without a teapot? This one's being used as a flower pot.
W sumie herbaciarnia też zachowana w całkiem niezłym stanie. Widzimy tutaj jakąś czarną pleśń. Czarną plamę. Właściwie to jest chyba pleśń, tak mi się zdaje.
What are these marks? It looks like mildew. Ugh, not that healthy. The clock has stopped, probably during the last century.
Poglądajmy jeszcze.
Ugh, what horrible things. Beats me what people think is so great about statues of naked kids with wings.
W sumie jest coś w tym prawdy.
Maria, the mother of all statues. Horse breeding was once a big thing here. The sculpture probably originates from that period. The plinth is probably marble.
Okej, jeszcze sprawdźmy do szuflad.
Bills, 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 bank statements. Envelopes with nothing in them. Huh, who's this one from? Città del Vaticano, Roma, Italia. It's from the Vatican. What did Victoria have to do with the Vatican?
No widzimy, że Victoria otrzymywała listy z Watykanu. Ciekawe.
Hmm, six thousand pounds is paid in every three months. No indication of who it came from. It just says here it was paid in over the counter. The last entry is four months ago. Hmm, and the account was virtually empty two weeks ago. By Valentina Antolini, authorized by Victoria Gordon. That must have been money for the construction guys.
No okej, czyli gdzieś te pieniądze powinny być. No, chyba siostra nie zabrałaby dla siebie tych pieniędzy, tak więc będziemy musieli ich poszukać. Pójdźmy jeszcze pooglądać na górę, do pokoju Wiktorii, do pokoju, dawnego pokoju Roberta.
There's only one other door in the passage, and it's locked.
Najpierw drzwi Roberta, zobaczmy, co tutaj jest. No, też całkiem niezłym stanie zachowane. Pamiętamy te zielone lampy z pierwszej części.
A stack of old pictures. Looks like they were rescued from the fire. A lot of them have caught smoke damage.
Wiadra z farbą, tu nas nie interesują, pudła.
Boxes full of stuff. I guess no one would have missed it if it'd been burnt. Oh, look, green ghost lamps. Very homely.
Nie wiem, czy Darren wie, że to był y, pokój jego stryja.
A huge oak bed. Presumably it used to be William's and Victoria's bed. William died more than twelve years ago. A shelf with books, souvenirs, and caskets on it. Huh, probably full of memories. If you look out there, you might think it's deepest winter. Or is that more to do with the chill here in the room?
Najlepsze zostawimy sobie na koniec.
Hairbrushes, makeup utensils, creams, Victoria's cosmetic stuff.
Szkatułka jakaś, zobaczmy.
This is Victoria's jewelry. Rings, necklaces, and earrings. This is Victoria's jewelry.
Mhm. Zobaczmy jeszcze parawan, już patrzyliśmy, sprzęt medyczny.
This is the monitoring equipment and medication Victoria used. Shouldn't Miss Antolini have taken these away with her? Or is someone else from the diocese coming to collect them? Looks like I'll have to take care of it. A plush stool. Like lots of things in this room, it's red.
Dobra, sprawdźmy teraz na obraz, uwaga.
The White Lady. The great mystery. Hey, what's going on here? The blood is gone. But there's a black mark just where I touched the picture. Or was it there already?
No, dziwne.
No, I'd better not handle it again.
Dziwne, dziwne to było, naprawdę dziwne.
Gdzieśmy dotknęliśmy obrazu Białej Damy i była ta dziwna animacja, po której zaczęło krwawić jej serce. Także nieciekawie dosyć bym powiedział. Dobra, wejdźmy może do... Coś jeszcze powinniśmy chyba zabrać, tak mi się zdaje. Czy już wszystko mamy? Nie, wszystko raczej mamy. Hmm, garnek, belka podtrzymująca strop, taczka. Wyjdźmy na, do ogrodu. Może tutaj coś ciekawego się znajdzie. Tutaj już wszystkie bonusy odblokowane, dach. Może jakiś ciekawy komentarz?
To say it's dilapidated would be a serious understatement.
<laughs> Menir. Potem zajmiemy się menirami. Na razie musimy... Wejdźmy może do szklarni. Będziemy musieli użyć kluczy chyba. Czy szklarnia jest otwarta?
Ugh, the door is practically rusted solid to the frame. It's obvious that Lewis hasn't seen the inside of the greenhouse for more than three weeks. This is in dire need of a good tidy up.
O. Mhm, dobra. Użyjmy kluczy. Na drzwiach. Nie możemy?
Welcome to the jungle.
A nie, otwarte są drzwi do szklarni, tak więc nie musimy. Um,
Half of it is dried out, and the other half is rotten.
wąż obrotowy.
What have we got here? A garden hose. Hoses have always brought me luck so far.
Ogrodowy. Wiadro.
That was a bucket for water.
Z dziurawym dnem.
Maybe I can use it for something else.
No ale pokombinujemy. Rośliny. O, drewniany kij.
That must have been one hell of a rake. Now it's just a long wooden stick. The bottom part is broken off.
Okej, teraz patrzymy na dywan.
It's very unusual to put carpet down in a greenhouse.
Ale zanim jeszcze coś zrobimy, spójrzmy na roślinki. Może coś ciekawego będzie do palenia.
A withered plant. It says Valeriana walrathi on the label here.
Czyli waleriana. Ziółka takie, waleriany. Eee, coś tu jeszcze? Posąg?
A statue. Is that the White Lady? I doubt it. She's too scantily dressed. Oh God, I see her everywhere, even though she's not there at all. Still, it's a shame she's got so dirty.
Dobra, sprawdźmy dywan. Podnieśmy go właściwie.
Hmm. The gaps between the tiles haven't been cemented. The tiles here have only been placed loosely next to each other.
Mm, dziwne. Sprawdźmy płytki. O, mamy jakiś włas.
The tiles here have just been placed loosely on there.
Do.
There's a trap door underneath them.
Dobra, otwieramy, zobaczymy, co tam jest. Może zejście do komnaty rytualnej Mordreda. Chociaż wątpię, szczerze powiedziawszy.
So where does that lead to? <sighs> Far down, in any case. It looks like an old well shaft.
Jest jakaś teczka.
There's a case on a sort of ledge. Who put that there?
Yy, musimy ją jakoś podnieść.
I can't reach it.
Yy, I w ten oto sposób majstrujemy sobie uchwyt. Bierzemy kijek. Yy, używamy na obejmach do rur.
I've attached the clamps to the stick.
I,
In theory, you could now attach even more stuff to it.
i musimy do, coś do niego doczepić. Posłuży nam jako haczyk litera M. Będziemy mieli wtedy taki bosak.
Excellent. I now have a sort of grappling hook.
Dobra, podnosimy teczkę i sprawdzamy, co jest w środku.
I'll need to use all my skill here, otherwise it's gonna fall off of the ledge. Got it.
Dobra, sprawdzamy, co jest w środku w, nie, w tej teczce. Ciekawe, do, do kogo należała przede wszystkim.
A black plastic case. Let's see what's in it. A ten-pound note, a bottle of wine, and, uh,
Pamiętnik.
a notebook. Maybe it could tell me something about the owner.
Widzieliśmy napis Henry Stanton, czyli na ogrodnika, którego zabił Samuel, albo się sam utopił.
Aha! Here on the first page it says, Henry Stanton. What did our Henry write about then? Well, that's interesting. He appears to have been some kind of informant. At least, he recorded everything meticulously when he saw any castle residents in the tea room. three o'clock P M Tea time ends. Victoria forgets to close the horse again. three fifteen P M Bates checks the lock. Note, the key is hidden at Old Durham Gordon. four o'clock P M Tea room empty.
Use the opportunity. four thirty p m Visit of Doctor Herman.
czternasta. Przerwa na herbatę Earl Grey. piętnasta. Koniec przerwy. Victoria znów zapomniała zamknąć konia. piętnasta piętnaście. Bates yy, sprawdza zamki. Notatka. Klucze, klucz jest ukryty w, przy starym dergamie Gordonie. No, to dziwne. Yy, szesnasta. Pusta herbaciarnia, skorzystaj z okazji. szesnasta trzydzieści. Wizyta u doktora Hermana. I mamy narysowany obraz konia. Ale z tego co pamiętamy, Morris był stajennym, czyli on powinien interesować się yy, koniami, a, a Henry był ogrodnikiem, więc raczej powinien być zainteresowany w jakichś roślinkach. Tak więc yy, pamiętamy cokół, na którym był, była rzeźba konia. I jego będziemy sprawdzać, a kluczem do niego będzie stary dergam Gordon. I tym zajmiemy się w następnych odcinkach.
And it goes on in the same vein. And here's a drawing of a horse.
Jeszcze przeczytajmy, co Darren napisał i ja zakończę ten odcinek. Yy, Według banku co trzy miesiące z rachunków wypłacane było sześć tysięcy funtów. Prawdopodobnie Victoria, jak wiele starszych ludzi, bała się trzymać zbyt dużo pieniędzy na koncie, ale to oznacza, że gotówka gdzieś tutaj jest. Tylko gdzie zacząć szukać? Odkryłem szyb w szklarni, na którego dnie leży stara walizka. Ciekawe, czy należała do Wiktorii, a może do Louisa. Mógł schować ją, mógł schować tam pieniądze od Angeliny w zamian za wykonywanie zlecenia? A może leży tam bez celu od dłuższego czasu? Yy, nic mnie już chyba nie zaskoczy, poprzednik Louisa również był oszustem. Wydaje mi się, że Henry pracował w ogrodzie tylko po to, żeby śledzić swojego pracodawcę i dobrać się do jego pieniędzy. Nic dziwnego, że ogród wygląda jak wygląda. Jeśli kiedykolwiek przyjdzie mi za zatrudnić ogrodnika, z pewnością upewnię się najpierw, że naprawdę nim jest. Notatnik przyda się yy, teraz mnie. Dzięki niemu może odnajdę ukryte pieniądze. Henry pisze też o jakimś dergamie Gordonie, ale kto to do diabła jest? Tym wszystkim będziemy zajmować się w kolejnych odcinkach. Ja sobie zrobię teraz króciutką przerwę. Yy, I tak szczerze powiedziawszy, przedtem też sobie zrobiłem przerwę na początku yy, trzeciego rozdziału. Tak więc yy, teraz kolejna przerwa i w następnych odcinkach będziemy już zajmować się yy, szukaniem pieniędzmi i zgłębianie dalej, dalszym yy, klątwy rzuconej przez Mordreda. Tak więc zapraszam serdecznie na